Dzień dobry i shalom z Jerozolimy. Mówię dzisiaj do Was z ciężkim sercem, bo przez ostatnie parę tygodni przeżyliśmy tu w Jerozolimie wielokrotne ataki terrorystyczne i dzisiaj rano było chyba te najgorsze, najstraszniejsze dotychczas, kiedy dwaj muzułmańscy terroryści weszli do jednej z synagog w Jerozolimie i zamordowali 5 osób, 4 rabinów i jednego Druza. Druzi jest malutkim narodem arabskim. Arabowie, którzy jakieś 1000 lat temu się odłamali od islamu i którzy są oddani obywateli Izraela. Jeden z nich też tutaj został zamordowany. <clears throat> No i ten obrzydliwy czyn tych terrorystów doprowadził do sytuacji 25 osieroconych dzieci i 5 wdów. Po prostu niesamowita tragedia i przede wszystkim trzeba powiedzieć, żeby oby Hashem pocieszył tych, którzy są w żałobie i zemścił krew niewinnych ofiar. Ale pytanie oczywiście powstaje, czy Tora coś o tym mówi? W Midraszu, w Kohelet Raba czytamy taką frazę: ten, który pokazuje litość dla okrutnych, będzie w końcu okrutnym do litościwych. I ta wypowiedź Midraszu jest z przykrością bardzo trafna do naszej dzisiejszej sytuacji w Izraelu. Przez wielu lat mówiono ciągle o braku wrażliwości dla sytuacji biednych Arabów i że jeśli oni tylko dostaną możliwość do samostanowienia, to wszystko będzie lepiej, będzie pokój, będzie spokój. A dzisiaj mamy zamiast tego, zamiast pokoju i spokoju, mamy już początek trzeciej fali morderstw arabskich nad Izraelczykami. Powiedziałem morderstw arabskich nad Izraelczykami, bo odrzucam nazwę intifada. Intifada oznacza powstanie, a mordowanie cywilnych nie jest żadnym powstaniem. To, co muzułmańscy Arabowie w Izraelu robią od roku 1987, jest tylko i wyłącznie morderczym i krwiożerczym terroryzmem. Pierwsza fala tego morderczego terroryzmu była w latach 1987 do 91 albo 93. Druga fala w latach 2000 do 2006 albo może do 2009, kiedy Izrael wyrzucił ponad 9 tysięcy własnych obywateli wbrew ich woli z strefy Gazy, żeby oddać Gazę Arabom. I trzecia fala się właśnie niedawno rozpoczęła, z przykrości.
Różnica jednak pomiędzy dzisiejszą trzecią falą terroryzmu a poprzednimi falami jest taka, że dzisiejsze morderstwa są wykonane przez arabskich obywateli Izraela. Dzisiejsze morderstwa są wykonane przez ludzi, którzy mają pełne uprawnienia obywatela Izraela i obywatela izraelskiego. Oni mają prawo do głosu i mają własne partie polityczne w Knesecie. Oni mają pełne ubezpieczenie medyczne, nie gorsze, w zasadzie rzeczy dokładnie takie same jak ktokolwiek, jakikolwiek inny obywatel Izraela. Mają takie same możliwości do studia, na przykład na uniwersytetach lub do biznesu. W rzeczywistości mają w zasadzie rzeczy lepsze możliwości akademiczne niż inni obywatele Izraela, dlatego że istnieją minimalne kwoty dla arabskich studentów w uniwersytetach, które oczywiście powodują, że Arabowie dostają się na studiach z gorszymi ocenami niż inni Izraelczycy. Ale jednak pomimo tych wszystkich uprawnień widzimy jeszcze raz i jeszcze raz terroryzm z ich strony i zupełny brak sprzeciwiania się do tego terroryzmu przez ich liderów. Mahmoud Abbas zajmuje się gratulacjami morderców, którzy zostali wypuszczeni z izraelskich więzień dzięki tak zwanego gestu politycznego. Zajmuje się również zatrudnianiem tych morderców w swoim aparacie rządowym, dawaniem im pensji i emerytury. I czym większa ilość zamordowanych Izraelczyków, tym większą otrzymują pensję albo emeryturę. Mahmoud Abbas również oddaje hołd byłym terrorystom, nazywając place i ulicy po byłych mordercach. Na przykład niedawno temu terroryści, którzy w 1978 roku zamordowali 38 cywilnych Izraelczyków, wśród nich 13 dzieci, dostali jakiś plac w ich imieniu. No i po każdej fali terroryzmu, która była przez ostatnie x ilość lat, Izrael dawał im kolejny kawałek ziemi, mając taką nadzieję, że albo to dawanie da im możliwość do samostanowienia i doprowadzi do pokoju i do spokoju, i albo co najmniej będzie ich trzymać daleko od nas, daleko od Izraelczyków.
Ale z przykrością widzimy dzisiaj rezultat, że takie ułagodzenie doprowadziło do sytuacji, w której jesteśmy dzisiaj mordowani przez naszych muzułmańskich Arabów, to znaczy przez pełnych obywateli Izraela, którzy mają pełne uprawnienia obywatelskie i którym nie można po prostu dać kawałek ziemi w celu oddalenia ich od nas, bo oni są częścią nas, oni są też obywatelami Izraela. Tym samym należy podkreślić, że nie tylko byli te fale terroryzmu, w tym samym czasie byli również trzy wojny z muzułmańskimi Arabami w Gazie. W roku 2008-2009, w roku 2012 i w ciągu lata 2014. Ale jednak najbardziej zdumiewający, a może raczej najbardziej straszący jest ten fenomen, jak świat połyka i z całego serca rozpowszechnia muzułmańsko-arabskie kłamstwa i nieustannie tępi Izrael. I Tora ma do tego pewne odnoszenie. Tora opowiada o narodzie Amalek. Stoi w Torze, i w Torze jest napisane, cytuję z piątej księgi, z księgi Devarim albo Powtórzonego Prawa. Pamiętaj, co ci uczynił Amalek w czasie drogi, gdy wyszliście z Egiptu, że stanął ci w drodze i gdy ty byłeś zmęczony i strudzony, wybił wszystkich osłabionych, którzy pozostali w tyle i nie bał się Boga. Gdy tedy Hashem, Bóg twój, sprawi, że zaznacie spokoju od wszystkich waszych nieprzyjaciół okolicznych w tej ziemi, którą daje ci Hashem, Bóg twój, w dziedziczne posiadanie, to ty wymarzysz pamięć o Amaleku pod niebem. Nie zapomnij o tym. Czyli mówimy o ludu, o narodu, który napadł nad narodem Izraela w trakcie wyjścia z Egiptu, ale on nie napadł wprost. To nie jego żołnierzy albo ich żołnierzy przeciwko naszych, tylko on napadł tych słabych z tyłu. Tak? Stoi, gdy byłeś zmęczony i strudzony, wybił wszystkich osłabionych, którzy pozostali w tyle. Więc też Amalek napadł bez żadnej dumy wojskowej, która wymaga, żeby się bić z przeciwnikiem twarz do twarzy.
Król Szaul, pierwszy król Izraela, miał wykonać te przykazanie zniszczyć całego narodu Amalek, ale nie potrafił go wykonać. Zresztą wyeliminował wszystkich Amalekitów, ale zlitował się nad Agagiem. Agag, który był królem Amalekitów, oraz Szaul sobie również zatrzymał najlepsze owce i bydło Amalekitów. No, owce i bydło oczywiście zatrzymał, bo się tak wzbogacił troszeczkę więcej. Ale pomyłka ze zlitowaniem się nad Agagiem, królem Amalekitów, można by chyba nazywać wyrazem polskim byciem bardzo papieskim niż sam papież. Szaul myślał, no po co zabić Agaga? Przecież jeśli już zabiłem całe jego plemię, to przecież on sam już nie potrafi nam niczego zrobić. Ale dzięki temu Agag zdążył spłodzić dziecko, z której linii pochodził Haman w księdze Estery. Ten sam Haman, któremu się prawie że udało wymordować wszystkich Żydów. I więc widzimy, że litość, którą wykazał król Szaul dla okrutnego króla Amalekitów, czyli Agag, umożliwiło okrutność potomków tego Agaga w stosunku do Żydów. Więc widzimy, jak litość do okrutnych doprowadziło do okrutności do litościwych. Oczywiście należy zapytać, czy przykazanie wyeliminowania Amalekitów nadal można stosować dzisiaj. Przecież są tacy, którzy powiedzą, że istnienie narodu Amalekitów należy do odległej przeszłości. I dlatego przykazanie Boga o zniszczenie Amalekitów również należy do odległej historii. Tak dużo twierdzą, ale rabin Josef Dov Soloveitchik, jeden z najbardziej wybitnych rabinów i filozofów żydowskich XX wieku, on się nie zgadzał z takim twierdzeniem. On udowodnił, że według Maimonidesa Amalek nadal istnieje i przykazanie o zniszczeniu Amalekitów dlatego również istnieje. W jaki sposób? W jaki sposób to udowodnił? W tekstach Maimonidesa porównał między dwiema wypowiedziami Maimonidesa. Jedna wypowiedź w stosunku do wyeliminowania Amalekitów, a druga wypowiedź w stosunku do wyeliminowania siedmiu plemion, które znajdowały się na ziemi Kanaan w trakcie zdobywania tej ziemi przez następcę Mojżesza, czyli przez Joszua.
Tak? Pamiętajmy, że kiedy naród Izraela wszedł na ziemię Izraela, mieszkali tam 7 plemion kananejskich i był nakaz, żeby ich wszystkich wyeliminować. Oczywiście w tamtym czasie Joszua, albo Jozue po polsku, który był liderem narodu Izraela, on najpierw dał tym plemionom kananejskim dał możliwość, żeby być sprawiedliwymi nieżydami, przestrzegać przymierze Noego z Bogiem. Ale jeśli oni to odrzucili i wszyscy w zasadzie rzeczy to odrzucili, no to wtedy musiał z nimi prowadzić wojnę i ich zniszczyć. No ale jeśli patrzymy w tekście Maimonidesa, to widzimy, że kiedy chodzi o przekazanie Boga o zniszczeniu tych 7 plemion, to wtedy Maimonides pisze, <clears throat> ja cytuję po polsku, <clears throat> pamięć o tych 7 plemion jest stracona. Czyli już nie można wykonywać to przykazanie, bo nie mamy pamięci, nie mamy wiedzy o tych 7 plemion. Ale to zdanie omija Maimonides, gdy opisuje prawa dotyczące zniszczenia Amalekitów. I Rav Soloveitchik dlatego widział to jako dowód, że no, w jednym te dwa halachot, te dwa prawa są w Księdze Praw Maimonidesa jeden po drugim. Więc w prawie numer 1 wśród tych dwóch, to Maimonides pisze, że ta micwa, te przykazanie o zniszczeniu 7 plemion ziemi Kanaan, to przykazanie już nie jest, już dzisiaj nie można stosować, bo stracona wiedza o tych 7 plemion, kim oni są. A w następnym zdaniu opisuje micwę albo nakaz, żeby zniszczyć narodu Amalek i tam nie dodaje taki wyraz, że już nie wiemy, kto to Amalek i że dlatego to już nie jest ważne. I z tego widzimy, skoro Maimonides nie pisał tak po prostu, bo pisał, ale odwrotnie był bardzo, bardzo ostrożny, żeby wszystko, żeby każde słowo było dokładne. Z tego widzimy, że Maimonides z jednej strony twierdził, że micwę o wyeliminowaniu 7 plemion już nie istnieje, ale micwę do zniszczenia Amalekitów nadal istnieje. A gdzie są ci Amalekici? Tutaj Rav Soloveitchik napisał w imieniu swojego ojca, że on słyszał od swojego ojca, Stoi w Torze, Hashem będzie miał wojnę z Amalekitami i z pokolenia na pokolenie. I więc jest dlatego niemożliwe, że Amalek będzie całkowicie zniszczony przed przyjściem królem mesjańskim. Dlatego, że inaczej nie może być, że Hashem z pokolenia na pokolenie ma wojnę z Amalekitami. To raczej wymaga, żeby Amalek z pokolenia na pokolenie istniał. To gdzie jest ten Amalek? Powiedział Rav Soloveitchik, że usłyszał od swojego ojca, Rabbi Moshe Soloveitchik, że każdy naród, który spiskuje, aby zniszczyć naród Izraela, staje się według halachy, według prawa żydowskiego, staje się Amalek. Ten werset, Hashem będzie miał wojnę z Amalekitami z pokolenia na pokolenie, nie odnosi się tylko do wspólnego prowadzenia obowiązkowej wojny przeciwko konkretnego narodu, Amalek, ale obejmuje również obowiązek ciągłej walki przeciwko każdej grupie ludzi, która jest wypełniona maniakalną nienawiścią, którą kierują wobec narodu Izraela. Kiedy ludzie piszą na swoim sztandarze, że chodźmy odciąć ich od egzystencji jako naród, czyli odciąć narodu Izraela jako egzystencji, od egzystencji jako naród, kiedy piszą, żeby pamięć o nazwie Izrael zniknęła, to oni się stają w ten sposób Amalekitami. I ze słów rabina Soloveitchika widzimy, że mamy prowadzić otwartą wojnę przeciwko wszystkim ludziom, którzy mają wyżej opisanego przekonania, aż co najmniej zmienią swój światopogląd wobec narodu Izraela. I biorąc pod uwagę siłę wojska Izraela, to myślę, że to nie zajęłoby dużo czasu. Ale trzeba mieć, i wy wiecie co. Pozdrowienia i szalom z Jerozolimy.